Sweet dreams are made of this. Who am I?
Bad habits lead to late nights. I'm begging, begging you. You tell me things you wanna try.
We've lost dancing.
Sweet dreams are made of this. Who am I?
Dzień dobry, nazywam się Sławomir Kowalczyk, jednostka O S P K S R G Łukowice Brzeskie, strażak na, na szlaku. Dziś e, próbowaliśmy w sile dwustu, ponad dwustu strażaków e, zdobyć Giewont. Niestety pogoda, e, nie pozwoliła nam bezpiecznie wejść. Doszliśmy do hali Kondratowej, do schroniska. Tam podjęliśmy decyzję, że my niesiemy pomoc, a nie mają e, nas ratować, więc podjęliśmy decyzję o zejściu z powrotem. Deszcz, cały czas deszcz, ulewa towarzyszy nam przy wejściu i zejściu.
Moje ręce przekazać tą oto pirografię z podziękowaniami od naszych wszystkich strażaków. Część już nam się troszkę rozjechała. Nie podpisywaliśmy się, żeby się nam to nie rozmyło. Na twoje ręce przekazujemy w ramach wdzięczności. Dzięki.
Dziękuję bardzo. O, dziękuję. Ja. Bardzo ładnie. Pięknie. Bardzo Wam wszystkim dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Ja też dziękuję, żeście w ogóle tu przyjechali w taką pogodę. Cała frekwencja.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się. No już wiem, już coś się rodzi w głowie. May. <laughs> Ale obiecuję, że nie będzie lekko. No na pewno będzie y, lipiec. To na, na lipiec to się na pewno szykujcie. Ale nie będzie tak lekko jak dzisiaj. <laughs> Także bardzo Wam serdecznie dziękuję.